Witajcie kochani na kanale Jak Żyć 100 Lat i krótko opowiem Wam o wizycie w niebieskiej strefie na Sardynii. Więc Sardynia jest dość dużą wyspą i ludzie, którzy dożywają tak dobrego wieku w zdrowiu, nie żyją na wybrzeżu, w zgiełku, w tym całym turystycznym zamieszaniu. Żyją oni w centrum Sardynii, w górach i są właściwie odizolowani od teraz są odizolowani, a co dopiero jak to było pół wieku temu, to już nigdzie stamtąd się chyba nie wybierali. Więc Sardynia jest górzysta i największa koncentracja stulatków jest w miejscowości Seulo. Ja zabukowałem sobie tam loty, zabukowałem jakiś mały domek i kiedy zacząłem sprawdzać, gdzie to jest, co tam jest, to w zasadzie nic tam nie ma, to poprosiłem moją fantastyczną koleżankę Karolinę, żeby udała się tam ze mną, ponieważ trochę się obawiałem sam mieszkać na takim odludziu. Wylądowaliśmy tam w nocy, jechaliśmy 2 godziny tam w góry, centralną część wyspy. Tam <clears throat> od wybrzeża dalej już zupełnie nie ma światła. Jedzie się w zupełnej ciemności, krętymi drogami, więc musieliśmy się zatrzymywać, żeby uspokoić odruch wymiotny. Ale nie u mnie, tylko u mojej koleżanki. Dojechaliśmy, zabukowaliśmy się w tej chacie i o poranku z tarasu ujrzeliśmy bezkresny widok zieleni, brak jakichkolwiek zabudowań, jedynie w dali starożytne ruiny jakiejś cywilizacji. Oni budowali tak swojego rodzaju takie wieże obserwacyjne. Obok nas były gaje oliwne, gdzie sędziwi, prawdopodobnie 80-90-latkowie, może starsi, pielęgnowali swoje ogrody i przyjeżdżali tam Fiatami Panda, takimi modelami z lat 70. Popularnymi w tamtej części, nawiasem mówiąc. Wybraliśmy się do Seulo. <clears throat> Wcześniej byliśmy na fantastycznym spacerze. Przepiękne miejsce, ciche, spokojne, ci ludzie się znają, pozdrawiają bardzo serdecznie, gdy się idzie. Nie ma tam żadnych turystów poza wami, <clears throat> jeśli tam pojedziecie. No i w samym Seulo w ogóle wypożyczyliśmy sobie Fiata 500 Cabrio, jak na dwie osoby, prawie 1,90 m, ten sam i dwie walizki Ryanaira. Było to naprawdę świetny wybór w super cenie, no i jeszcze to był kabriolet.
W samym Seulo. W Seulo na domach są zdjęcia tych stulatków. Tam, gdzie oni mieszkali. Więc możecie zobaczyć te małe chatki, jak one wyglądały. Jest takie to małe miasteczko, mały kościółek. I spotkaliśmy przy sklepie, chcieliśmy coś zjeść i przy sklepie wychodziła taka pani z 60-70 lat i to był sklep z mięsem, z szynkami tymi wszystkimi ichimi. I pytaliśmy się o tą długowieczność, czy oni rzeczywiście jedzą <laughs> tylko warzywa, <laughs> tak jak nam tutaj się mówi. Ale nie, ona mówi, że wszyscy oni hodowali swoją świnkę, jedzą mięso, ale cała ta społeczność jest w ogóle oderwana, żyją oni w zupełnie innym świecie. Nie ma tam stresu, nie ma tam fabryk, nie ma tam zanieczyszczeń. Bardzo przyjazny, bardzo przyjaźnie wykształcili się ci ludzie, nie ma dominujących, chyba nie ma osób, które są dominujące finansowo, więc nie ma wielkiego dewelopera, który chce zburzyć całe Seulo i zbudować jeden wielki hotel dla pijanych turystów. Także jest to naprawdę życie wśród przyrody, życie w spokoju, w ciszy. A jeszcze powiem o posiłku, którym nas tam ugoszczono. Więc oczywiście szynka, specjały mięsne, ich lokalne, podane na takim chlebie, który miał żółte zabarwienie, czyli też lokalny, nie do końca oczyszczony. Lokalne wino, które ma zupełnie inny posmak. Więc oliwa. Nie wiem, jeśli tam było dużo oliwkowych gajów, więc możliwe, że oliwa była też lokalna. Idę sobie tutaj z pieskiem. Chodź, Doneczka, chodź, idziemy. Więc zdrowa żywność, spokój. No i z dala od wszelkich wielkich problemów. Bardzo polecam to miejsce, trzeba trochę się wysilić. Niestety nie znajdziecie tam wszystkich pięknych rzeczy z katalogów lazurowego morza, jachtów. Będzie tam dużo starszych osób sympatycznych. Ciekawa zabudowa, ciekawa historia, bardzo ciekawa okolica. Także polecam Sardynię i Seulo. Oczywiście później możecie pojechać na wybrzeże i do innych miast, ale już takiego wrażenia nie zrobią i tam ludzie tyle nie żyją. Jest to najtańsza z niebieskich stref dostępna z Polski. Sardynia jest najbliżej. No, dalej mamy oczywiście Loma Lindę w Kalifornii, Okinawę, Kostarykę, to jest chyba Nagoya, Albo coś pomyliłem, może coś innego. I jeszcze coś tam jest takiego, gdzie się długo żyje. A, i wyspa Ikaria. Ale tam już jest troszeczkę trudniej dolecieć, bo nie ma lotów bezpośrednich na Ikarię, choć też jest to w Europie. Ale Ikaria też jest taką zaginioną cywilizacją. Miejsce nieturystyczne z powodu dość utrudnionego dojazdu i małej promocji. Wszyscy alkoholicy, narkomani i tego typu ludzie jadą sobie na wyspy, które wszyscy znamy z katalogu. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tego krótkiego wykładu z lasu i zapraszam na kolejne. Miłego dnia.